Cześć kochani! Dzisiaj przepis na peanut butter chocolate chip cookies, czyli wersja orzechowa z masłem orzechowym ciasteczek, które zrobiły furorę na moim kanale i bardzo Wam się podobały. Oglądajcie! Po ostatnim sukcesie z amerykańskimi ciasteczkami chocolate chip cookies stwierdziłam, że zrobię drugą wersję, tylko z masłem orzechowym, z białą czekoladą i z solonymi preclami. Ja myślę, że będziecie zachwyceni tak jak tymi pierwszymi, bo zalaliście cały mój Instagram zdjęciami e, i storiesami właśnie z tymi ciastkami, więc mam nadzieję, że one też zrobią furorę. Umieszczamy miękkie masło w misce, takie w temperaturze pokojowej. Do tego dodajemy masło orzechowe. Dodajcie takie masło, jakie lubicie, czy gładkie, czy całkowicie zmielone. Ja dodaję takie z kawałkami orzechów, bo ja lubię, jak te orzechy są wyczuwalne, więc jeśli macie ochotę, to też takie dodajcie. I do tych masełek ląduje cukier zwykły i cukier brązowy. Nie pomijajcie go. To znaczy, pod poprzednim filmem pisaliście mi: Agata, czy możemy go zastąpić zwykłym cukrem? Tak, możecie. Możecie go wtedy dać mniej, ale to właśnie brązowy cukier nadaje ciastkom tego takiego karmelowego posmaku, więc nie rezygnujcie z niego. On jest dostępny prawie w każdym sklepie. I całość mieszamy. Mieszamy tak mniej, mieszamy ucierając. O! Oczywiście całą gramaturę znajdziecie w opisie filmu, ona tam zawsze jest. Więc nie pytajcie mnie ile czego, bo tam macie całą listę na zakupy, którą trzeba zabrać. Teraz do tego wymieszanego masła z cukrami dodaję sól. To sól właśnie łamie tutaj ten, tę całą słodycz, więc nie pomijajcie soli. Jak jest napisane płaska łyżeczka, to dajcie płaską łyżeczkę soli. Wtedy jest idealnie. Tutaj mam łyżeczkę sody i łyżeczkę proszku do pieczenia. Płaskie łyżeczki. Uważajcie na to. Szybko dodaję jajka. Tak szybko, szybko. <laughs> Szybko mieszam. I dosypujemy mąkę. Teraz do ciasta dodaję pokrojoną białą czekoladę w kostkę. Oczywiście możecie użyć też ciemnej czekolady, mlecznej, ale mi do masła orzechowego i do precli solonych pasuje biała czekolada i takiej używam. Wy użyjcie jakiej chcecie.
Szkoda, że YouTube nie wymyślił jeszcze jakichś okularów V R-owych, w które wchodzą do <laughs> dziurek nosa, żeby można było zapach poczuć. Szkoda, że nie może YouTube przekazywać zapachu, to byłoby fascynujące. Wstawcie sobie piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni. Grzanie góra-dół. Piekarnik musi być mocno nagrzany. Okej, ciasto ma super konsystencję. Oczywiście możecie ciastka nakładać za pomocą gałek do lodów na przykład. Ale ja formuję kulki. Nawet ich nie ważę, bo mi się nie chce. Po co? Pamiętajcie, żeby tylko ciastka, żeby pozostawić pomiędzy ciastkami dosyć dużą przerwę, bo one będą się rozpływać. Pierwsza partia gotowa. I teraz ja delikatnie te akurat spłaszczam, ale tylko delikatnie i umieszczam w nich precelki. A że precle to życie, no to wiecie. I teraz ciasteczka wstawiamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i pieczemy dwanaście minut. One po dwunastu minutach mogą być delikatnie miękkie jeszcze, ale nie przejmujcie się, spokojnie. One tężeją i twardnieją w trakcie studzenia, także nie przepiekajcie ich, bo przepieczone ciastka chocolate chip cookies mm-mm, to najgorsze.
Peanut butter cookies!
<laughs> No właśnie, peanut butter. No ale to jest odmiana chocolate chip cookies, także lecimy do pieca. Ciastka są jeszcze ciepłe, ale no nie mogę się doczekać, no muszę, chociaż jeden, muszę, muszę. Mm-hmm. O Boże. Mm. Zabrakło mi słów. To jest zajebistość w czystej postaci. Słoność, słodkość, te precle. Tak. To masło orzechowe to jest taki kozak, że jak wam nie zasmakują te ciastka, to ja stwierdzę, że, że ja nie wiem, że dziwni jesteście, nie? Boże, jakie dobre, chodź spróbuj.
Mogę całe?
<laughs> Tak.
Mhm. Są naprawdę cudowne. Musicie ich spróbować. Koniecznie je zróbcie i napiszcie mi w komentarzach, jak Wam wyszły. Jeśli Wam się nie będą chciały do końca rozlać te ciastka i będziecie widzieli, że one idą w górę, to zaraz Wam pokażę, co zrobić. Chyba... O! Musicie wziąć taką packę, delikatnie je przycisnąć i będą idealnie płaskie. Zostawcie łapkę, jeśli Wam się podobało. Zostawcie łapkę, jeśli Wam wyszły. Zostawcie łapkę, jeśli Wam smakowało. Subskrybujcie kanał, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia przy kolejnych odcinkach. Cześć! A do tradycyjnych amerykańskich chocolate chip cookies zapraszam tutaj.